Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie na makiecie. W tym odcinku pokażę Wam postępy prac, czyli to, co zrobiłem na rynku oraz w okolicach rynku. A więc zobaczcie, rynek jest już cały gotowy, wybrukowany. Pokażę Wam jedną rzecz tylko, zobaczcie. Kupiłem taki sam dokładnie bruk o takim samym numerze, ale delikatnie się różni. Nie wiem, czy to widać na wideo, ale ma troszeczkę inny odcień niż ten, który był wcześniej. Ale nie jest to aż tak bardzo zauważalne. Mamy rynek. Na rynku jest kawiarnia. Są ludziki, jest pan sprzedający balony. Naprawdę super jest ta figurka. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj obok słupa będzie jeszcze jedna figurka, której obecnie nie mam. Jest już w sumie w sklepie do odbioru, ale jeszcze jej nie mam u siebie i będzie to kataryniarz jeszcze tutaj. Tutaj są sprzedawcy warzyw. Bardzo fajny zestaw, pokazywałem Wam go. Oprócz tego cały rynek będzie oświetlony przez te trzy metalowe latarnie, takie rustykalne. Latarnie naprawdę fajnie wyglądają, więc myślę, że jak już je podłączę, będą naprawdę fajnie tutaj dodawały klimatu, jeśli chodzi o ten rynek. Zakończeniem rynku jest, zobaczcie, tutaj taki mały zielony skwerek z brzozą, z ławeczką. To jakiś klomb kwiatów, troszeczkę trawy. I tutaj można sobie usiąść, popatrzeć na pociągi, tak jak właśnie tutaj robi jeden pan, sobie odpoczywa, patrzy na pociągi. I tak wygląda właśnie rynek. Zacząłem już robić okolice, to znaczy te, to miejsce, gdzie będzie fabryka. Na razie tak naprawdę na tym poprzestanę chyba, nie będę dalej robił fabryki i zajmę się właśnie tunelem, bo myślę, że to będzie najważniejsza rzecz, żeby zobaczyć, ile on zajmie tak naprawdę miejsca. I zobaczcie, zrobiłem tutaj ten fragment.
Po drugiej stronie torów. Zobaczcie, tutaj zrobiłem takie skały, pagórki, jakieś krzaki, różne drzewka. Bardzo fajnie podoba mi się ta część właśnie z tymi pagórkami. Pagórki zrobiłem z gipsu. Myślę, że będzie ich tutaj właśnie na tej części wiejskiej i tych, tych górach tutaj i tak dalej będzie więcej takich rzeczy. Zobaczcie, tak to wygląda właśnie. Czyli mamy tutaj już ten skwerek. Fragment tutaj będzie fabryka. Ale prawdopodobnie jej na razie nie będę właśnie robił. Tylko zajmę się tutaj tym tunelem. Ale rynek w każdym bądź razie jest już skończony. Tutaj dojdzie tylko jeszcze jedna figurka właśnie kataryniarza. A poza tym już tutaj nie zamierzam więcej nic robić. Płoty, zobaczcie, też wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Troszeczkę je oczywiście jeszcze pomalowałem. W każdym bądź razie wyglądają naprawdę super. Nie mogę się doczekać również, kiedy już to wszystko będzie oświetlone. Też na pewno będzie fajnie wyglądało wieczorem przy zgaszonych światłach. Zobaczcie, myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Pokażę Wam też z bliska właśnie te tutaj pagórki, ze skały, krzewy. Zobaczcie, jak to wygląda. To drzewko jest naprawdę fajne. Myślę też, że te skały tutaj dały właśnie fajnego klimatu dla tego fragmentu torów. Zobaczcie z tej strony, jak wygląda rynek, jak się prezentuje w stosunku do właśnie całego miasteczka. Zobaczcie.
Oczywiście w miasteczku będzie jeszcze trochę więcej życia, będą jakieś ludziki chodziły, figurki, ale na tą chwilę prezentuje się to właśnie tak. Myślę, że wygląda to całkiem nieźle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę. I do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.